Siemanko, witam was bardzo serdecznie na moim kanale Paweł Wicki Gamer. W dzisiejszym filmiku wykonam dla was bardzo ulubioną piosenkę z Hot 16 Challenge od mojego ulubionego youtubera, jak i streamera Footrolla, kiedy to Barcelona przegrała 2-8 w ćwierćfinale Ligi Mistrzów. A jeżeli byście chcieli usłyszeć więcej takich Hot 16-owych nut, to bardzo proszę, napiszcie w komentarzu, a będę bardzo zaszczycony, jak ocenicie tę moją nutę, bo to jest dla mnie bardzo ważne. To jest moja wielka robota na YouTubie, która powinna zostać doceniona. I zostawcie łapkę w górę i subskrypcję, żebyście mieli dalsze filmiki na bieżąco na moim kanale na YouTubie, żebyście mogli wiedzieć, o co chodzi. No dobra, to zaczynam śpiewać. Ile dałbym, by zapomnieć, że my wbiliśmy dwie, a Bayern 8. Bo chcę, nie mieliście o tym już Valverde, Kikes 1, błagam Guardiola, wróć tak już, tak już. Bo nie chcę wciąż pamiętać sytuacji, w których psycha klęka, wiem. Nie uda się, póki Bartek jest, później znów wygramy Champions League. Znów widzę ciebie, brazylijski Xavi, Iniesta, znowu zasnąć nie mogę, twoje zdjęcie z ciszą. I do pamięć wszystko mogłeś osiągnąć naprawdę gościu wszystko, a nie kończysz Ligą Mistrzów, lecz chorobą weneryczną. Tyle zostało, po tobie nie jest smak pijanicy. Ile dałbym za to, by mieć znowu mocny środek, teraz nie ma nas i nawet Roma z nami jedzie, bo pomocy Roberto Xavi wróć i weź Iniestę, wciąż pamiętam, jak odchodzisz, modlę się za czas zawrócę lub że weźmie jeszcze Busquetsa, on już w piłkę grać nie umie i w pomocy ciągle duży. A Marian 8, bo chcę, nie myśleć o tym już Valverde, Kikes 1, błagam Guardiola, wróć tak już, tak już, bo nie chcę wciąż pamiętać sytuacji, w których psycha klęka, wiem. Nie uda się, póki Bartek jest, później znów wygramy Champions League. To był sen na jawie, każdy mecz wygrany, jechaliśmy z Realem tak normalnie, manitami, rywal był zamknięty w czterech ścianach w swoim polu, tiki taka chodziła i klepał się w spokoju. Pamiętasz jeszcze te dni, całe miesiące? Pamiętasz, czy przypomnieć nasz szacunek w Europie? Waliłeś kiedyś bramki, lewa, prawa, pięta, glaca, urugwajski pistolero, dzisiaj to już nie ta klasa, aura zepsucie w powietrzu, teraz to już marny procent. MSN, co darał sobie, ale ci przeszkadzał tobie i odeszły w niepamięć chwile, które z wami. Tam te chwile wątką back, bo Dembele przeszedł potem. Ile dam, że wbiliśmy, a Bayern 8, bo chcę, Nie myśleć o tym już Valverde, Setién, błagam Guardiola, wróć, tak już, tak już. Bo nie chcę wciąż pamiętać sytuacji, w których psycha klęka, wiem. Nie uda się, póki Bartek jest. Później znów wygrany Champions League te wieczory pieprzone dla tej jednej chwili, a kiedyś przecież potrafiła czas umileć, teraz piloty leży obok i nie oglądam meczyków takich jak kiedyś, no bo trzeba kąpać ciągle dziury w kryciu, wątłe plany gry też nie ma, trzeba wszystko, to co było nie wróci, jeśli też chcesz jak najprędzej wypieprzyć prezydenta, no to byczku masz +1, wiem to nie tracę nadziei, że będzie dobrze, wiem to Bartomeu sam pierdolę i błagaj Boga, nie więcej nikt nie pozwoli na to, bo ten luj był prezydent. Ile dałbym, by zapomnieć a Bayern 8, bo chcę nie być o tym już Valverde, Setién, błagam Guardiola, wróć, tak już, tak już, bo nie chcę wciąż pamiętać sytuacji, w których psycha klęka, wiem. Nie uda się, póki Bartek jest, później znów wygrany Champions League. A w ogóle, jakbyście chcieli zobaczyć tą nutę, to ta nuta będzie dostępna w linku w opisie, gdzie prześlę ją po tym filmiku. No dobra, to na dziś i tyle na tym moim filmiku. Dziękuję wam bardzo serdecznie za obejrzenie tej mojej Hot 16 nowej ulubionej nuty od ulubionego youtubera, jak i streamera i pozdrawiam wszystkich moich widzów. Trzymajcie się ciepło, pa!